Cześć, jak się macie? Tutaj PLK Damian, a to kolejny odcinek z FIFA 13 Ultimate Team. Decyzja była jednogłośna. Dzisiaj robimy brazylijski skład. Jednak kupiłem już jednego gracza, resztę już właściwie miałem. Kupiłem gracza Dida tymczasowo na bramce. Kupiłem Danielinho za 56 500, kupiłem kartę formacji, no i kosztowało mnie w sumie 61 tysięcy. Po tej formacji chodził po 66, 68, więc jestem w miarę na plus. Dlaczego go kupiłem? 5 sztuczek, no i 5 gwiazdkowe sztuczki. Jednak to nie jest powód, dla którego go kupiłem. Są to jego statystyki fizyczne, których tutaj wam pokazać nie mogę, ponieważ nie da się z tego menu. Podczas w zarządzaniu meczem mógłbym to zrobić, jednak 91 tempa, niesamowita wytrzymałość i inne naprawdę świetne statystyki. Mam 100 tysięcy coinsów, ponieważ wszyscy zawodnicy mi się jeszcze nie sprzedali. W jutrzejszym odcinku mam nadzieję, że dokończymy budowę składu. Kto mi się sprzedał i za ile? Tam jakieś aukcje usunąłem, więc Di Maria poszedł za 8300, a to inny Obraniak poszedł za 20 tysięcy. PP 41212, 2 to nieważne, Modric 1800, za tyle samo go kupiłem, Jordi Alba podobnie, no i tam kilku sprzedałem tych, co miałem, więc dobra, jeszcze dobra. Wołąkiewicz poszedł za 35 tysięcy, jestem zarobiony na nim jakieś 4 tysiące, jednak tak czy siak, ja wam polecam tego zawodnika. Czemu on? Aha, on jest pod 352, bo już go zmienił sobie właściciel, okej. Ja go wam gorąco polecam, jeśli szukacie takiego obrońcy. Falcao, którego trafiłem w paczce za 15 500. Na aukcji mam Gervinho oraz Wiktora, którego wystawiłem na zbyt długą ilość czasu. No, na 24 godziny go wystawiłem wczoraj rano i jeszcze się nie... Znaczy dzisiaj rano, w momencie kiedy nagrywam ten film. Jednak jeśli go sprzedam, to będę nieźle zarobiony. Aha, dobra, bo nie wykreśliłem tutaj kart. Jednak prosiliście, żebym kupił zawodników na wizji, no i chyba dużych zakupów nie będzie i ten skład może być wybrakowany w dzisiejszym odcinku. Jednak myślę, że uda mi się zagrać jeden mecz. Dlaczego? Bo moje kalkulacje okazały się troszkę błędne. Myślałem, że wystarczy mi na Thiago Silva, a tu dupa, nie wystarczy mi. Nie mam pojęcia, jak to obliczyłem, jednak robię nadal pod 4-1-2-1-2. Trochę zaryzykuję z tym Neymarem, jednak zobaczymy, czy ryzyko się opłaci. Kupię go na pozycję lewego skrzydłowego. Będzie grał na zgraniu 7. Zgranie 6 to jest takie podstawowe. Zgranie 7 nic nie zabiera, nic nie odejmuje, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pozycja LS, on akurat jest na tym tańszy, to jest taki plus o jakieś 2000. Mam 3 za 83 tysiące, wygrywa ten pan. Neymar kupiony za 83 tysiące. Przypiszę teraz. Jednak i tak nie będzie grał jako lewy pomocnik, ponieważ to jest marnotrawstwo. On nie powinien grać jako lewy pomocnik, ja nie będę grał lewym pomocnikiem za prawie 100 tysięcy.
Dlatego też będzie grał jako... Gdzie on, cholera jasna, jest? Jak wspominałem, tu on grać nie będzie. Cyk, cyk. Będzie grał tam. Zgranie 5. Jednak patrzcie na tą sztuczkę. Zostałem wykiwany przez Footheada. Powinien mieć zgranie 7. Jednak przetestuję z czymś innym. Ja go posadzę na ławce. Tutaj w napadzie... Nie, Wellingtona drugiego nie mogę wsadzić. I zobaczę, jak będzie grał w momencie, gdy wsadzę go z ławki. Na chwilę obecną lecę kupić zawodnika, którego w tym zespole już widzieliśmy. Doskonale wiecie, jakiego lewego pomocnika mogę mieć. Tak jest, nikt inny jak Michel Bastos. No i mój super skład jest gotowy. Nie tak miał wyglądać, ale wyszło jak wyszło. Czekam, aż się sprzedadzą pozostałe karty i wtedy go w pełni dokończę. Chwilowo na bramce stanie Dida. Uzupełnię ławkę rezerwowych i w razie czego Neymar nie będzie na niej siedział. Neymar będzie oczywiście w napadzie. Za Mikoliego na samym początku go zmienię, więc nie martwcie się. Więc kurde, jestem wkurzony, bo to nie tak miało wyglądać. Mam nadzieję jednak, że nie będę tego żałował i że grać się będzie po prostu wyśmienicie. Dlatego nie przedłużając, przenieśmy się do meczu. Szybko dla przypomnienia, zostało 5 meczów, mamy 7 punktów, 5 razy 3 daje 15, 15 plus 7 22. Co oznacza, że trzeba wygrać po prostu wszystko. O, zmieniłem stroje. O, Real Madryt. Pewnie super zadowoleni nie jesteście, jednak... A nie, dobra, tutaj tego nie mogę zrobić, więc gramy. Smile United. Od razu na boisko wchodzi Neymar, Smile, Remi, Hernandez, Kagawa. Cholera, jest tempo. Jest tempo. Znaczy, zależy. No jest, w napadzie jest. Na prawej pomocy też. Ej, to jest czerwony kartonik, panie sędzio! Aha, fajnie, Ramirez bez piłki, no ale nie da, no, ostrzegę, bo dlaczego by dawać kartkę, nie? Marcelo, zagrajmy to drużynowo. Neymar, czy to ty? To jest Neymar, on również ma 5 gwiazdek, nie przedstawiłem go wam właściwie. Cholera, ja nie umiem trików, on ma prawą nogę. Jednak nie będę strzelał w takiej sytuacji. David Luiz, on też ma prawą nogę, ma również lewą. Nie, to jest tragedia. Bastos, odrobina klasyki, dośrodkowanie, Wellington przy piłce, Ramirez. Nikt nie jest w domu i Danielinho jeszcze fauluje, no hej! Koniec tej pierwszej połowy, 1, co tu chodzi, 0-0 jest. Beznadziejnie się gra i tutaj nie chodzi, że o zawodników, bo muszę się rozkręcić, jednak deszcz, zacięcia, to nie są warunki do grania, ja wam to mówię.
Dobrze, Wellington. Podanie do Neymara i ten umiesz! A nie, to Ronaldinho, racja! Klasyczny Ronald, w sensie klasyka. Chodzi mi o kunszt i perfekcję. 1-0. Ronaldinho otwiera wynik w meczu powrotowym Dików. Jedziesz, Neymar, dobrze, przyjmuje tą piłkę. Jednak pamiętajmy, jego noga jest lepsza prawa. Dlatego też przekłada ją sobie strzał, ładne uderzenie. Szło przy słupku. To powinna, znaczy oracja, moje rzuty rożne aż takie złe nie są. Czyż nie? To jest 2-0 i to jest klasyczna główka Felipe Santany. Brawo! Coś czuję, że jednak wygramy to spotkanie. Remi, no myślałem, że to Giggs przez chwilę, bo tak było napisane, jednak aż tak szybki Giggs nie jest. Ładne, klasowe. Jakie piękne wybicie i teraz Neymar, czy on do tego dobiegnie? Zmęczony Rafael kontra sprawny Neymar i teraz mocny strzał, jest i trzeci gol. Neymar, debiutancka jego bramka w naszym zespole, 3-0. Brawo, trafiamy. Santana, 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 ojejku, Dida nie miał szans. Remi w 82 minucie daje nadzieję swojemu klubowi. Perfekcyjne nożyce, no i cóż, pierwsza bramka. Danilinho odbiera piłkę, no jeśli to nie będzie bramka, będą zamieszki, rzut rożny. Trzeba posłać idealnie piłkę na Felipe Santana, oj, odrobinę za mocno, choć może idealnie Santana! A, tak jak to widziałem, choć ja w mojej wizji miałem piłkę w siatce. Dobra, 3 minuty. Dwóch bramek raczej w tym czasie nie stracimy, choć może Ramirez ma za zadanie dogonić Walencję, to będzie trudne, minuta do końca, czy będzie gol? Wow, David Luiz pokazuje klasę, Dida! Również wykopuje ten co? Nieważne, jednak Santana oddala zagrożenie i to jest już pewne zwycięstwo. O cholera jasna, to powinien być rzut wolny, atak Kagawa, on ma piękne strzały, jednak Santana. Kończymy to spotkanie, 3-1. Wygrywamy ten beznadziejny mecz. Liczę na to, że z moim drugim rywalem będzie dało się grać, ponieważ to nie była zabawa, to była katorga. Tak jednak spróbuję z tym Neymarem zagrać na Chemistry 5, żeby mieć porównanie, czy będzie jakaś różnica, czy też nie. Jedziemy z drugim meczem. Na razie jest dobrze. Ponownie gramy na wyjeździe. Kisling. Royce i Klose. No i jeszcze, ojejku, prawy obrońca z Team of the Season, Weidenfella, kolejny środkowy obrońca. Mam na końcu jego nazwisko. No nikt inny jak Mertesacker. Przepraszam najmocniej, że tego nie widziałem. Na nasze szczęście gra chodzi płynnie i nie ma deszczu i Götze, ale jest gol, 1-0. I to jest dopiero trzecia minuta. Neymar do Bastosa. Ritter. Czy to ten Team of the Season? Chyba tak, jednak Bastos! Ojejku, Danielinho oddaje tą piłkę, Ramirez przyjmuje strzał, remis! Ajajajajaj, naprawdę ładna akcja. Wolny Ramirez, gdyby uderzył odrobinę lepiej, panie i panowie, choć może nadal remis. Wellington, ojejku, strzał z lewej nogi. No właśnie.
Prostopadła wysoka piłka, Neymar wykorzystuje szybkość, no i zblokowany pięknie. Dobra decyzja sędziego, rzut wolny, 23 metry, żadnej zabawy. Stare czasy niech się przypomną. Panie i panowie, Ronaldinho strzał i nie no! Weidenfella broni! Skurczybyk! To był klasyczny Ronaldinho. Przepiękne uderzenie rzutu rożnego, choć nie wolnego. Przepiękne byłoby, gdyby bramka była. Cóż, Danilinho, nasza nowa gwiazda. Nie dośrodkowujmy. Nie róbmy polityki. Ramirez, jak on to uderzy? No dobrze! Dobrze, jednak nadal to nie jest gol. Zakręćmy to. Tak, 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 tak! On jest nieprawdopodobny, ludzie! Maestro! Majstersztyk! Ten człowiek jest stworzony do główkowania. W dodatku jest czarny, to jest geniusz. Mecz kończy się przepraszam, cholera, znów psuję. 1-1. Damy radę to wygrać, ja wam mówię. Dodam, że my ten mecz musimy wygrać, jednak Danilinho, stamina 90, a on już zdycha. Rozumiem, że to są jakieś większe problemy. Jednak do zakończenia meczu 20 minut, żeby mieć szansę na mistrzostwo, potrzebujemy wygrać. A w tym momencie to wszystko może... Nie, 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 nic nie odchodzi, ponieważ Dida na posterunku. Bardzo zmienny bramkarz dla mnie w tej grze. Raz broni wyśmienicie, jak na przykład w dzisiejszym odcinku, a raz... No niestety tak fajnie nie jest. Juliusz Dida wybił piłkę, ach, Ronaldinho tak... No nie mam pojęcia, jaka to była taktyka, żeby się schować przed tą piłką. Co ma do powiedzenia Wellington? Wellington ma do powiedzenia I'm gonna use my tempo. Jednak Klose. On ma do powiedzenia, że zaraz cię rozwalę. Jednak nie! Ostatnia minuta nadchodzi, ponieważ doliczony czas gry zaraz się zacznie. I patrzcie, jak ja to rozwiążę. Cyk! Nie walczymy teraz o mistrzostwo, walczymy o utrzymanie. Wiecie, co wam powiem na koniec tego odcinka? Ja chciałbym przeprosić. Przepraszam osobę, która napisała komentarz, żebym zrobił skład pod 4-3-3. Popełniłem błąd. Przepraszam cię, życie zlekceważyłem, powinienem ciebie posłuchać, teraz wiem. I innych osób, które zalajkowały ten komentarz, najmocniej przepraszam. Jutro mam nadzieję, że uda się, że ci zawodnicy wszyscy się sprzedadzą i że zobaczymy siebie, znaczy zobaczymy się w składzie zbudowanym pod 4-3-3. Jak on będzie wyglądał? Neymar, Wellington, będzie również Danilinho, Ronaldinho jako środkowy pomocnik, Ramirez jako środkowy pomocnik. Linia obrony zostanie taka sama, tymczasowo Dida w bramce. No i muszę poszukać jeszcze jakiegoś środkowego pomocnika, bo jednak Ramirez, Ronaldinho, no i Juninho?
A może kogoś innego polecacie? Niech ma klasę i ma tempo. Nie musi mieć tempa, wystarczy mi jeden Ramirez z tempem. Jednak Bastos, no niestety będzie musiał się z nami pożegnać. Przepraszam, że wyszło jak wyszło, że nie zbudowaliśmy również takiego składu, jaki chciałem. Liczę na to, że jutro zobaczycie również Maicona. No niestety Thiago Silva nie tym razem. Nie mam pojęcia, jakie wyliczenia miałem, jednak matematykiem nie będę. Do usłyszenia jutro, pozdrawiam, PLK Damian. Dzięki za oglądanie, cześć.